Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, który miał się nie ukazać, ale stwierdziłem, że dlaczego nie. A słuchajcie, muszę Wam teraz na wstępie powiedzieć, że widzieliście poprzedni film, że wracam do transportu, wracam za kierownicę, ale ten czas na oczekiwanie po prostu tego prawa jazdy no jest tak się wydłuża, że człowiekowi by się chciało cokolwiek porobić. No już to siedzenie w domu, ja już tak naprawdę w domu jestem od ponad 2 tygodni i kompletnie mi się nudzi, więc postanowiłem, że sprawdzę, jak wygląda podróż pociągiem do Zakopanego. Jeśli Was to ciekawi, zostańcie na odcinku. Mam pierwszy fuck up. Przyjechałem pod stację PKP, żeby kupić sobie bilet i okazało się, że stacja jest, ale niestety kasa biletowa, gdzie można kupić bilety, jest zamknięta. Zaraz będę próbował zrobić to online i widzimy się, jak już to ogarnę, a za chwilę muszę podjechać jeszcze kupić sobie parę rzeczy na drogę, tak żeby, słuchajcie, nie jechać głodnym. Także działam z tematem. Sytuacja wygląda tak, że kupiłem sobie bilet już do Zakopanego i nie jest to jazda bezpośrednia, czyli bilet bezpośredni, bo ja startuję z Nowego Dworu Mazowieckiego i dzisiaj w nocy, jest teraz godzina 20:32, ja na ten pomysł wpadłem o godzinie 20. 20:32. <laughs> Słuchajcie, muszę pojechać teraz na jakieś zakupy. A właśnie, odnośnie tego biletu. Muszę z Nowego Dworu pojechać do Warszawy. Kurczę, teraz już nie pamiętam, wschodniej albo zachodniej. Sprawdzę na bilecie, albo wam się teraz tutaj wyświetli napis, do jakiej stacji. Zresztą to będziecie też widzieli na filmie w dalszej części. No i słuchajcie, później stamtąd, chyba po piątej, mam już pociąg z tej stacji do samego Zakopanego. Także słuchajcie, polecimy sobie na jakieś 3, może 4 dni, zobaczymy, na ile będę miał ochotę tam pojechać. Moje prawo jazdy najprawdopodobniej będzie dopiero, słuchajcie, w poniedziałek. Z tamtej strony jest peron, z którego będę jechał w stronę Warszawy, a później będę z powrotem wracał w stronę Zakopanego, bo Zakopane jest chyba w tamtą stronę. Tak mi się wydaje, pewien na 100% nie jestem, chociaż nie, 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 nie. Dobrze, ja pojadę w tamtą stronę i nie będę już się wracał, bo w tamtą stronę bym pojechał nad morze.
Tak jest. No, pomyliłem kierunki. W każdym bądź razie, słuchajcie, jadę sobie kupić jakieś zakupy, jakąś wodę do picia na drogę, coś na jakieś może kanapeczki i pokażę Wam w tym vlogu, jak wygląda taka podróż. No i zobaczymy, co tam dalej pokaże czas. Dobra, jestem pod Biedronką, idę robić zakupy. Zakupy wstępnie zrobione, ale jeszcze muszę podjechać jedną ważną rzecz sprawdzić, a mianowicie, czy będę miał gdzie zostawić samochód, czy muszę w sumie od miejsca, w którym mieszkam, do stacji PKP, no jest ze 2 kilometry, ale wolałbym tu podjechać, jak mam iść w ten deszcz. Tędy, tędy, tędy. Teraz tak, gdzieś tutaj się, tu jest zakaz. Aha. Tu jest jakiś wjazd. Parkuj plus coś tam, dobra. No nie wiem. Zaraz się okaże, czy ten parking jest płatny, czy nie. O, właśnie tam, gdzie jedzie ten pociąg, będę ja dzisiaj odjeżdżał w stronę Warszawy. Kombinuj, Adrian, kombinuj. Miejsca są. Myślę, że o 3 w nocy też będą. Dobra, wiecie co, ja chyba sobie zaparkuję i przejdę się, zobaczę, jak to wygląda. Bo chcę być... O, tu jest jakaś informacja. Dobra, tak zrobimy. Parkuję. A, tu jest zakaz. Kierowca zawodowy, proszę Państwa. Zaparkujemy sobie tutaj. Sprawdzę to, o co tu chodzi i zaraz Wam powiem. Dobrze, słuchajcie, tutaj jest cenna informacja w podpunkcie czwartym. Gdzie, o tutaj, podpunkt czwarty i mamy tak. Maksymalny czas jednorazowego parkowania nie powinien przekroczyć 2 dób. I teraz punkt trzeci. Za przekroczenie maksymalnego czasu parkowania zarządca naliczy użytkowniku opłatę w wysokości 500 zł za każdą następną dobę parkowania. Czyli nie będę mógł sobie tutaj przyjechać i zaparkować i zostawić samochodu, bo pewnie zostanę dłużej w Zakopanem niż 2 doby. Dobra, uciekam do domu i szykuję się do wyjazdu. Tutaj, jak widzicie, kamery sczytują rejestrację. No i niestety nie umożliwiają dłuższego postoju. No niestety. Ach, no dobra, zmykamy. Będziemy musieli te 2 kilometry Wyskoczyć sobie na pieszo. Jak widać, torba spakowana, słuchajcie, ogarnąłem już wszystko, jedzenie popakowane są do tej torby, ciuchy też spakowane, także można ruszać. Pokażę Wam, która jest godzina. Mamy godzinę 22:13, a o trzeciej mam pociąg. Nieźle. Jest prawie pierwsza godzina, a ja właśnie będę pił kawę. Jeszcze wleciała kąpiel przed chwilą, żeby na drogę być czystym i ogarniętym. A mówię tak cicho dlatego, żeby sąsiadów nie pobudzić. Jest w końcu środek nocy. Gdzie właśnie wyszedłem z mieszkania. W końcu mogę coś ponagrywać, nie chciałem budzić sąsiadów. Słuchajcie, idę, nie dość, że pada deszcz, to jeszcze mam tak ciężką tą torbę. Ona waży lekko z 15 kilo. Ach, kurde. Nawet nie chcę myśleć, jak dojdę mokry i styrany do stacji. No ale dobra. Powiedziało się A, więc trzeba powiedzieć kolejną cyfrę. No już kawałek drogi idę, może jestem w połowie, ale musiałem się zatrzymać, bo po prostu padam. Dość, że padam, to jestem cały mokry, tego nie widać w kamerze, ale leje niesamowicie. Ach, ale co, jedziemy, nie ma co się poddawać. Taki deszczyk to nie deszczyk. Mam nadzieję, że ta kurtka do Zakopanego w pociągu po prostu wyschnie. A najgorsze jest to, że torbę raczej mam nieprzemakalną, więc muszę na nią uważać. W środku mam elektronikę, nie chciałbym jej stracić. Przede wszystkim laptopa, na którym zazwyczaj montuję vlogi. Proszę Państwa, ten cud techniki uratował moją skórę, bo właśnie jestem przy PKP. No i słuchajcie, właśnie idąc, wyszedłem z tego przystanku, patrzę, stoi hulajnoga. Mówię, przecież to jest idealny pomysł, żeby ruszyć tą hulajnogą na PKP. Nie będę mógł, no na deszczu przez godzinę tą drogę, tylko przez chwilę. No i udało się, słuchajcie. Jestem pod PKP. Coś pięknego. I proszę Państwa, właśnie nadjeżdża mój skład. Ja mam na końcu jakiś wagon, 11 bodajże. 11 wagon. Tylko teraz po czym to się kapnąć, że ja mam 11 wagon? Nie wiem.
Słuchajcie, wylądowałem już na Warszawa Wschodnia. Czekam, słuchajcie, do piątej chyba 9, czyli mniej więcej półtorej godziny na przesiadkę do drugiego pociągu, który już zawiezie mnie prosto do Zakopanego. Także czekamy na to. Tamten pociąg to jechał, nie wiem, z 20 parę minut, także bardzo szybko jestem na miejscu. Czekamy na dalsze losy. A dworzec jak dworzec, nie będę wam pokazywał. Każdy w Warszawie jest bardzo podobny. Wszystko pozamykane, no bo to jest godzina 4 w nocy teraz. Także, no cóż, czekamy do piątej. Najprawdopodobniej jedzie mój pociąg. Jest trochę wcześniej. Czy jest dużo wcześniej. Jest dopiero za 15, a 9 po odjeżdża stąd w stronę Zakopanego. No i teraz muszę szukać pierwszego wagonu i on może być nawet z tyłu, ale zaraz zobaczymy. Tak, to jest ten pociąg. Jestem już, o, fryzurę trzeba sobie poprawić. Dłuższe włosy to trzeba, kurczę, słuchajcie, dbać. Słuchajcie, jesteśmy w pociągu. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie sobie, mam takie miejsce tutaj ze stolikiem. To jest ogólnie pierwsza klasa. Tam też są fajne miejsca, zobaczcie sobie. Tak, można się tam przesiąść. Ja mam akurat 21 miejsce, to jest akurat to miejsce, w którym siedzę. Jak na razie w pociągu jest pusto, może się przejdę kawałek, wam coś pokażę. Wejścia, przejścia, wszystkie są zautomatyzowane na guzik, także można sobie spokojnie przechodzić. No i co, przechodzimy. Tutaj są takie przedziały, to też jest klasa pierwsza. Nie wiem, ile tych wagonów w klasy pierwszej jest, ale generalnie tak to tutaj wygląda. To już nie są te czasy, kiedy się na przedziałach paliło fajeczki. Fajnie, czyściutko, super. Przejdę się jeszcze kawałek, tak żeby wam pokazać. Tu jakieś toalety są nawet. <laughs> Nawet. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak w samolocie. Toaleta jak w samolocie. A tam dalej już jest normalny przedział. Chyba nawet jakaś restauracja jest, też sobie pójdziemy zobaczyć. Tutaj już trochę większa toaleta, ale też czyściutko, tak jak powinno być. Fajnie by było, gdybym tak przez całą podróż, słuchajcie, był sam. To by było super. No ale pewnie tak się nie stanie. Zaraz pewnie ludzi się najdzie. Kto wie, zobaczymy.
Możecie zapytać, czemu pierwsza klasa, bo powiem wam, że różnica w cenie była 30 zł. Mówię, nie będę robił z siebie dziada, wezmę sobie miejsce przy stoliku. Także dlatego. A też jeszcze nie mam zabukowanego hotelu, więc będę mógł sobie spokojnie tutaj usiąść i coś przebukować. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Tutaj na podglądzie mam stałe, bieżące informacje. 11:57 będziemy w Zakopanem, 5:09, tak jak widzicie, będziemy wyjeżdżać tutaj z Warszawy Wschodniej. Pokazuję też właśnie stacje, które będziemy mijać, o której. Prawdopodobnie też będzie pokazywało prędkość. Także spoko, zobaczymy.
Droga dojścia, druga dojścia prosto No i padł tu niedaleko, chyba, że manewrowi ostateczny mają już taką autoryzację wyprowadzi do. No tak, przecież.
Ale to była droga. Dobra, słuchajcie, zwijam się do hotelu. Dobra, proszę Państwa, jestem na kwaterze. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Nie patrzcie na ten burdel, bo musiałem wejść się przebrać, bo byłem cały aż przemoczony. Tutaj jest takie malutkie łóżko pojedyncze, akurat dla mnie wystarczy. Jakaś szafeczka, stolik, krzesełko, lodóweczka, kawałek szafki, łazienka. No i słuchajcie, to naprawdę wystarczy, ale najlepsze jest to, że już Wam pokazuję, zobaczcie, z jakim widoczkiem. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Za chwilę wychodzę na miasto i ponagrywam coś tam dla Was. Trochę tych widoczków. Dobra, słuchajcie, wyszedłem na zewnątrz, leje deszcz. Pogoda jest taka marna, że szok. Zobaczcie sobie. Masakra. Trzeba iść gdzieś coś zjeść. Tu proszę bardzo widok na Krupówki, a tam widok na skocznie. Proszę bardzo, jak to ładnie wygląda. Ale jest bardzo dużo ludzi. Strasznie nie lubię takiego natłoku ludzi, ale spoko. Warto przyjechać, połazić.
A szczególnie dla tego widoku. Zjadłem tutaj jedzonko, ale było średnie, mocno średnie. Jeśli macie jakieś sprawdzone miejsca, to szukajcie gdzie indziej, bo tutaj to tak nie za bardzo. Wszedłem tutaj pod skocznię. Pierwszy raz tutaj jestem, mimo że w Zakopanem już kiedyś byłem, to przy skoczniach jestem pierwszy raz. Kozacko. Robi to mega wrażenie. Przynajmniej na mnie. Ławeczka i można sobie siedzieć i obserwować. I tam kolejna skocznia. I reklama termy. Mam chęć się przejść, ale zobaczymy. Może uda się zrobić jutro to i to. Dzisiaj jestem wykończony. Tak wam szczerze powiem, dzisiaj jestem wykończony. Nie spałem całą noc.